D J, D J, D J, D J Breakdance.
Hej, cześć, witajcie, ja jestem D J Breakdance i witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Resident Evil siedem na moim kanale. Yy, w poprzednim materiale eksplorowaliśmy tutaj yy, to jakże piękne poddasze i w tym odcinku będziemy kontynuować tą eksplorację, a żeby, już wam mówię, wyjść z domu yy, oraz tutaj, jak widzicie, mamy wziąć strzelbę. Niestety na razie strzelby nie możemy wziąć z racji takiej, że ona tutaj jest przytwierdzona do tego, do tej, yy, do tego popiersia bardziej, no w sumie popiersia, więcej niż popiersia, yy, do tego torsu tego żołnierza amerykańskiego i w momencie, kiedy ją zabiorę, to wtedy tutaj te drzwi się zamykają. A żeby coś yy, mieć, żeby tutaj coś yy, tą strzelbę zastąpiło, no to yy, na przykład druga strzelba, yy, no to niestety musimy, ale no yy, coś znaleźć po prostu. Yy, więc co, no w dzisiejszym odcinku będziemy dalej sobie eksplorować i zobaczymy, co tu, co tu znajdziemy ciekawego. Chociaż już w poprzednim materiale tutaj eksploro-, eksplorowaliśmy yy, tutaj to yy, piętro, yy, bo to jest yy, góra i tutaj jest pokój babci, on jest zamknięty. Yy, I tu jest, nie można do niego wejść, no nie? I także tu jest ta główna sala i my musimy wejść tutaj. Wyjdź. Musimy wyjść z, z domu, także no zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj się nam pokaże jeszcze, także poeksplorujmy sobie. Czy aby na pewno tutaj, wiecie, ja tu w poprzednim odcinku, o, proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę bardzo. Jeśli człowiek tak zagłębi, to coś może znaleźć. Tutaj raczej nic. Tu też. Tutaj też chyba nic. Tutaj też. Zobaczmy tę książkę. Czy coś tu jest? Niby mogę jeszcze raz. O! Proszę bardzo, jakaś głowa. Yy, niebieska głowa psa. Czyli to nam pewnie dziś będzie potrzebne. Tylko ciekawe. Kurde, no nie strzelaj. Nie dość, że tego amunicji mam jak na...
Na, jak na lekarstwo to jeszcze... Czy tu może gdzieś jeszcze będzie jakieś ammo? Nie. Chyba nie, może tutaj. Książka. Po nawałnicy dużo sprzątania. Dobra. To nas akurat mniej interesuje. Wszędzie puste butelki po piwie. Bardzo dużo pili. Albo raczej piją. Jak widać. Ten pokój jest oczywiście zamknięty. Tutaj mamy strzelbę, tak notabene. Dobra. Dobra, wiecie co? Ja sobie przełączę na... Yy, założę. Wyciągnę ten pistolet, bo... O, nice. Bo nigdy, słuchajcie, nie wiadomo. Dobra, tutaj nic nie ma. Okej. Halo, jest tu kto? Mamy skrzynię. I możemy ją rozwalić i mamy amunicję. To to był? Co to było? Czy on ożył? Czy mi się tylko wydaje? Nie no, no chyba go wtedy definitywnie zabiłem, no cholera jasna. Mamy skrzynię, niestety też nie możemy jej otworzyć. No dobra. No dobra. O. Nice. Możemy teraz zrobić... Yy, super, super fajnie, dobra. Połącz przedmioty, ok. Dobra, mamy apteczkę, także w razie czego... W razie czego jesteśmy się w stanie uleczyć. Dobra, wchodzimy tutaj. Tu już byliśmy. Tutaj z tego co wiem, to chyba nic tutaj nie ma. Hmm. Moneta, nice. Bardzo fajnie. Możemy wo- wodę chyba spuścić stąd. Ale nie jestem pewien. Boję się, słuchajcie, że zaraz coś wyskoczy, ale... Nie wiem, może ta babka, kurde, babcia wstanie i będzie nas tutaj... Dobra, no nie wiem, dobra, to spuśćmy tą wodę, zobaczymy. Może coś tutaj jest. O proszę, drewniana figurka.
Bardzo fajnie. Dobra. Coś jeszcze tu jest? Nie. No, coś, coś tutaj, jakiś szlam, kurde. Dobra, no nic. Wychodzimy. No nie, no.
Heck of a thing, ain't it?
Wiedziałem.
Sure shit beats the hell out of dying. My little girl has given us a gift. As you can see, the family is only part of her gift.
No, zdychaj. Jeszcze nie dostałeś? Jeszcze nie dostałeś? Dobra, spierdzielam stąd, bo... Cholera jasna, no. Stary dziad. Będzie mnie denerwował. Kurde, laga mam. Halo. Kurde, babka zniknęła. Pa, pa, babciu. Babciu, where are you? Nie, on, on pewnie, kurde, zaraz wstanie, kurde, będzie mnie gonił. Cholera jasna. Dobra. Szybko. Czy jesteśmy teraz w stanie... A tu co? Tu jest pusto, dobra. Otworzyć. Nie, jeszcze potrzebujemy dwóch figurek, tak? Dobra. A tutaj, jak sprawa się ma tutaj z tym? Czy jesteśmy w stanie tutaj to otworzyć? O. Czy ta figurka to jest to, czy... Chyba to jest to. Tak, faktycznie, to jest chyba ten orzeł. Aczkolwiek tak nie wyglądał. Teraz tylko kwestia, żeby go dopasować. Yy, odwrotnie. O tak. O, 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 o. O. Świetnie. O co to? Sekretne przejście.
Who builds this shit?
No, nie wiem. Nie wiem, kto to zbudował, ale nie podoba mi się to.
Za bardzo. Mam nadzieję, że tylko on nie, zaraz się nie, nie powstanie z martwych i znowu nam nie będzie tutaj uprzykrzał życia, ale to jest, wszystko jest wysoce prawdopodobne. Raczej wielce. Okej, mamy tutaj taki zakamareczek, jak widzę. O, naboje do strzelby, nice. O, jeszcze jedne naboje, super. Co tutaj mamy? Co to było? Halo? Tutaj też raczej nie możemy wejść. A tu mamy taki fajny zakamarek różno, różnych ciekawych rzeczy. Co tutaj mamy? O, chemikalia. Yy, I oczywiście piwo. O, nice! Kurde, ile tej amunicji? Ile jej mamy w ogóle teraz? dwadzieścia cztery to jest... dwadzieścia cztery. Nie, no to kurde. Dajemy radę. Damy radę, tak, tak mi się wydaje, że damy radę. O, ziele, super. Teraz możemy zrobić... Możemy czy nie możemy? Mamy. Nice. Dobra, mamy trzy. Yy, trzy lekarstwa, także... O, tu w ogóle skrzynka jest. Dobra, trzeba to rozwalić. Kolejna amunicja, nice. Yy, dobra, żebyśmy się tu nie pogubili. Ale dobra, tutaj chyba już wszystko mamy. Ja wziąłem tutaj jakieś tabletki stąd. Ale wydaje mi się, że, że już wszystko stąd żeśmy wyeksplorowali. Tak mi się wydaje. Że możemy iść dalej. Bo te tabletki z tego co... Lek, który chwilowo wyostrza zmysł, ułatwiając, ułatwia wykrywanie przedmiotów. No fajnie, fajnie. Tutaj, żeby otworzyć, to muszę też mieć jakiś klucz, którego nie mam. Na dobrą sprawę, także... W ogóle gdzie my się znajdujemy? Tu jest sekretne jakieś przejście, tak? Sekretne pokoje. No dobra, i tutaj też jest zamknięte. No dobra. No cóż, no tu chyba już tej szafeczki się nie da otworzyć. No to tutaj chyba nie będę mógł... Nie będę chyba musiał używać tego, tego wizjera. Tutaj to już chyba nic nie ma, tak mi się wydaje, że...
Że nic nie ma ze znajdziek, jak sądzę. No dobra. trzydzieści dziewięć nabojów, także powinno starczyć. Dzień dobry. Karteczka. Mąż i żona. Jakaś kurde lista tych ofiar chyba. Kolejna skrzyneczka, której nie mogę otworzyć, niestety. Tutaj co mamy? E, robaki jakieś, dobra. To odpada. Czy tutaj coś jeszcze jest? O, proch strzelniczy. Nice, nice. To, to chyba mogły być ofiary. Dobra, jak najbardziej. I, i tu chyba nic nie ma, słuchajcie. Jak sądzę. Także na razie ch- chyba nie będę korzystał z tych, z tego leku na wizję tak zwaną. To jest jakiś, nie wiem, zegar, czy co to w ogóle jest? Tak więc, no tu może coś jest pod stołem? Nie. Chociaż? Nie, nie ma nic. Dobra. Yy, nie będę korzystał. Dobra, idziemy dalej, słuchajcie. O kurde. Halo, dzień dobry. Halo, mogę przejść dalej?
What?
O! Strzelać, strzelać. Strzelać. Strzelać w głowę. O, masakra. Jak do tego doszło, nie wiem. Dobra, tu nic nie ma. Też nic, nic, zero, zero, dobra. Idziemy dalej, słuchajcie. Mam jakieś dziwne, kurde, przycięcia. Przeładujmy sobie. Dobra, tego się chyba nie da rozwalić. Dobra. Dobra, przełączmy sobie na pistolecik. I idźmy dalej. Dobra. Gdzie my teraz jesteśmy? Przeszliśmy tutaj. Jesteśmy od tutaj jakby za tymi drzwiami jest sala główna. Czy ja to mogę od z tej strony otworzyć? Nie. Okej, dobra.
Tu jest zejście do piwniczki, jak sądzę. Halo? Nice. Co tu mamy jeszcze ciekawego? Niestety nie mam klucza. Ale mam punkt zapisu, także myślę, że sobie za- zakończymy tutaj. I na tym odcineczek. I że jak najbardziej wam się spodoba. Oczywiście skrzynia. Tu mogę schować rzeczy. Nie, dobra. Tu w szafie była ta amunicja. Dobra, tu coś jest na półkach? Chyba nie ma nic. Z artykułu o broniach. Historia broni chyba. No nic. Mam nadzieję, że wam się odcineczek spodobał. Na razie, trzymajcie się. No i pa pa.